Wow, Enid ma nowy samochód. Wygląda świetnie. A oto i Wednesday w swoim nowym samochodzie. Ej, ona ma taki samochód jak ja. O nie, to ty kupiłaś taki jak ja. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Oba auta wyglądają świetnie. Po co się licytować, kto kupił pierwszy? Oho, pachnie challenge'em. La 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 la, moja tęczowa paczuszka już do mnie dotarła. Co ona kombinuje? Czy to ozdoby do samochodu? Dokładnie tak. Będę miała tęczowy samochód. A raczej jednorożca. Muszę tylko umieścić na nim miękką tęczową narzutę. Ważne, by obłożyć tym cały samochód. Nie chcę, żeby był podobny do bryki Wednesday. Nie zapominamy o tęczy na kołach. Jednorożec bez rogu w życiu. Mój samochód wygląda cudownie. Wednesday, co o tym myślisz? Ja? Nawet tego nie skomentuję. Ale mam pomysł. Udekoruję swój samochód tak, jak lubię. Muszę tylko zamówić wszystkie niezbędne rzeczy. O, kurier już jest. Na pewno nic mu nie jest, wygląda jakoś blado. To Quentin pracuje dla hrabiego Drakuli. Dziękuję. No, no, co ja tu mam? Puszkę czarnej farby w sprayu, czyli sekret błyskawicznego przemalowania samochodu. Ta biel wygląda okropnie. Gotowe. Potrzebuję jeszcze paru drobiazgów. Chcę mieć prawdziwie upiorny samochód. Quentin mnie zainspirował. Dodam mu zęby. Teraz mój samochód wygląda przerażająco. Ojej, co ona zrobiła? Czy to podrasowany samochód Wednesday? Wygląda na to, że dziewczyny nie mają zamiaru się godzić. Enid, znowu zamówiłaś coś do samochodu? Tak, to tylko drobiazgi. Parę bibelotów do środka, bo tu trochę nudno. Po prostu rzucę kilka tęczowych przykryć na siedzenia. O rany, jakie miękkie i kolorowe. Nie zapomnijmy o tylnych siedzeniach. Mam mnóstwo przyjaciółek, które będą tam siedziały. Myślę, że będą zachwycone. I oczywiście pokrowiec na kierownicę. Jest mięciutki, jak zresztą cały mój samochód. Tęczy nigdy za wiele. Dodam też mojego ulubionego hagiwagi. Położę tu tęczę i moje ulubione tęczowe pluszaki. Jeszcze chwilka i mój samochód będzie całkiem gotowy. Wow, Enid, wnętrze twojego samochodu wygląda niesamowicie. Nie zostawię tego tak. Też zadbam o wnętrze auta. Będzie o wiele fajniejsze. Mam tu czarne narzuty na fotele. Dołożę jeszcze czarne poduszki i mojego ulubionego hagiwagi. Nie zapomniałam o pokrowcu na kierownicę. Już sobie wyobrażam jazdę z rękami na tej superanckiej kierownicy.
Przykleję kilka nietoperzy i pajęczyny. Powieszę tu mojego przyjaciela. Tak przy okazji ma na imię Jack. Jest zabawny. Postawię też prezenty od rodziców. Czaszkę i pająka. Gotowe. To upiorne wnętrze przyprawia mnie o gęsią skórkę. Czy to jeszcze jeden z twoich przyjaciół? Tak, to Bob. Ma lekką niedowagę. Co to za koszmar? Czy dzisiaj jest Halloween? Poznaj mojego przyjaciela. To straszne! Ratunku! Zabierz go! Wednesday, co robisz? Naprawiasz coś? Rączko, podaj mi klucz. Szybciej! Nie leń się. Dziękuję. Wednesday, nie odpowiedziałaś. Co wymyśliłaś? O, Enid, jak się masz? Wednesday coś robi, ale nie wiemy co. Nie chcę powiedzieć. Cierpliwości, zaraz wszystko opowiem. Rączko, klucz. Ej, gdzie jest rączka? Znajdę cię, Leniu. Aby tylko wymigać się od pracy. Raz poprosiłam o pomoc, a ty już uciekłeś. Gdzie jesteś, łobuzie? Nie będę na ciebie krzyczeć, obiecuję. Po prostu troszkę mnie wkurzyłeś. Pokaż się. Nigdzie go nie ma. Znajdę cię i wyślę do rodziców w ramach kary. Ojej, a co to za kolejka na ulicy? Dziwne, czy tu coś rozdają? Enid, co się dzieje? Cześć, Wednesday! Ja i Rączko otworzyliśmy salon piękności w moim bagażniku. Co ty na to? Że co? Rączko, jesteś do bani. Okej, minęło troszkę czasu, odkąd po raz pierwszy przycinałam moje róże w bagażniku. Czas się za nie zabrać. Tak pięknie pachną. Ojej. Moja mama byłaby zachwycona. A teraz muszę pogłaskać mojego króliczka. Wednesday? Wystraszyłaś mnie. Patrz, co tu mam. Jest zbyt puszysty i zbyt biały. Fu. Chodź, zobaczysz, co ja mam w bagażniku. Pewnie! Impreza Wednesday! No, co tam masz? Chwileczkę. Najpierw zamknij oczy. Pewnie! Mam nawet tęczowy szalik na takie okazje. Uwielbiam niespodzianki. Oj, Enid, nie spodoba ci się taka niespodzianka. To wszystko wygląda przerażająco i mrocznie. No tak, to przecież bagażnik Wednesday, można się było tego spodziewać. Enid, uwaga! To będzie mega straszne. Jeśli nie węże, to może szczury przypadną ci do gustu.
Ojej, co to jest? Coś miękkiego. Jakie to ciekawe. Wednesday, naprawdę uwielbiam niespodzianki, nie podpowiadaj mi. Ojej, co to? Coś oślizgłego. Mogłabym pomyśleć, że to wąż, ale skąd by się tu wziął, co nie, Wednesday? O nie! To naprawdę wąż! Przecież ja się boję węży! Wednesday, przegięłaś. Hurra! Wednesday zaraz zagra na swojej wiolonczeli. Od dawna miałam ochotę tego posłuchać. Co to za horror dobiega do moich uszu? O nie, wyłączcie to! Tylko Enid może słuchać takiej muzyki. Nie włączyłabym tego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Dobrze, że kupiłam nowe głośniki do bagażnika. Bob, pokażmy im prawdziwą muzykę. Wow, mamy bitwę muzyczną? Ale czad! Co na to, Enid? Co to jest? Koty miauczą pod oknem? A, to Wednesday jej wiolonczela. Odstraszasz moje przyjaciółki. Co tam się dzieje? Rączko. Jesteś teraz D J-em? Uczyłam cię czegoś innego. Dla mnie brzmi naprawdę fajnie. Od razu chcę się tańczyć. No dalej, Wednesday. No dobra, przyznam, że jest coś w tej melodii. Zatańczmy. Dziewczyny, ale fajnie. Wreszcie macie coś wspólnego. Muzyka łączy ludzi. Rączko, jesteś genialnym D J-em. Podoba
Dlaczego mam takiego pecha? Mam tylko jedną pizzę. Bo ja dostałam resztę? Nie, to ja mam wszystkie pizze. Tylko spójrzcie na tę wieżę. O mój Boże. Masz ogromną wieżę z pizzy, a ja tylko jedną? To niesprawiedliwe. Przestań narzekać, lepiej zacznij szybko jeść. Mam nadzieję, że moja pizza będzie przynajmniej smaczna. Wygląda apetyczniej niż inne. Mmm, pyszności. Jak tu dużo sera! Uwielbiam ser. Ej, nie jestem workiem na śmieci, do którego można wrzucać resztki jedzenia. Zabieraj to. Wiesz co? A masz! Ej, dlaczego tak się złościsz? Nie zrobiłam tego celowo. Ja też chcę zjeść swoją pizzę. Już sam jej widok sprawia, że cieknie mi ślinka. Wymyśliłam sposób na szybsze i wygodniejsze jedzenie, aby nie brudzić rąk. Wow. Super, nie sądziłam, że ktoś może coś takiego zrobić. Jak ty to zmieściłaś? Pizze są pyszne, więc stać mnie na więcej.
Oj, co się ze mną stało? Pizze wyszły ci bokiem, a raczej szyją. Ale my z chęcią je zjemy. Pyszności. Muszę natychmiast wracać do normalności. Uff, a gdzie są moje pizze? Kto je ukradł? Kto się odważył? Złodzieje, jak mogliście? Wcale się tego nie wstydzę, bo jedyne, o czym myślę, to jest jedzenie mojego stosu pizz. No co? Pora was zjeść. Może lepiej nie zaczynaj od dołu. Co mogłoby pójść nie tak? Ojej! Właśnie to, a nie mówiłyśmy? Tak, doszło do pizzowej lawiny. Za co mnie spotyka taka kara? Nienawidzę czosnku. A kto w ogóle go lubi? Macie po prostu pecha, bo ja mam tylko jedną główkę.
Okay.
Z czego się śmiejesz? Będziesz to jeść jako pierwsza. Spokojnie, nie jestem tchórzem, więc szybko sobie z tym poradzę. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Chyba przeceniłam swoje siły. Nie dam rady tego zjeść. Mam już dość. Jeszcze czego? Czosnek trzeba zjeść w całości. Mam nawet dla ciebie specjalny prezent. Wyciskarkę do czosnku. Możesz włożyć do niego cały czosnek i wycisnąć go prosto do ust. Nie chcę tego robić, bo zwymiotuję. To nie było pytanie, otwórz usta. Co za ohyda, mam teraz okropny smak buzi. Oj, nawet ja czuję ten zapach. Co za fetor, to okropne. Dobrze, że zawsze mam gumę na takie okazje. Dzięki. Nie będziecie musieli tego wąchać, a ja nie będę musiała tego cierpieć. Alex, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dlaczego miałbym go jeść? Zobaczcie, jaki fajny naszyjnik mogę z niego zrobić. Przestań się wygłupiać, i tak będziesz musiał go zjeść. Dobra, ale najpierw musimy pozbyć się zbędnej skórki. Pomoże mi w tym ogromny wazon. Potrzęsiemy. No i gotowe. Teraz pozostały już tylko ząbki, więc można je jeść. O rany, to okropne. Nie jadłem nic bardziej obrzydliwego. A ja zdałam sobie sprawę, jak bardzo śmierdziało mi z ust. Zwykły spinacz na ubrania może zawsze ochronić przed zapachami, a jeśli nie da rady, to trzeba będzie rozpylić odświeżacz powietrza. Chyba jednak nie pomaga. Trzeba zneutralizować źródło smrodu. Udało się, ale nie powtarzajcie tego w domu, bo odświeżacz powietrza jest bardzo niebezpieczny. Przynajmniej nie śmierdzi mi z ust.
Super! Julie, na kogo czekasz? Pospiesz się i jedz czosnek. Nienawidzę go od dziecka. Jeśli zobaczycie, że moja twarz robi się zielona, pomóżcie mi, błagam. To obrzydliwe. Okropne. Dlaczego tak się spieszysz? No właśnie, przecież nie musisz. Dzięki temu szybciej pozbędę się tego czosnku. No to odważny krok. I to z jaką prędkością. Julie, świetnie sobie radzisz. Zostało tylko troszeczkę. Wow. Jak to możliwe? Po wszystkim koniec z czosnkiem. Nawet ja tak nie śmierdziałem. Julie, przykro mi, ale będziemy musieli cię odizolować. Inaczej wszyscy zemdlejemy od tego smrodu. Za co? Udało się, wreszcie nie śmierdzi. I czuję się o wiele lepiej, hurra! Kurczę, nie poszczęściło mi się z tiktakami. A ja mam szczęście, mam całą górę. Zobaczcie, kto ma prawdziwe szczęście. Może ja kiedyś dostanę górę smakołyków. Mila, masz najmniej słodyczy, więc możesz zaczynać. Myślę, że dam radę zjeść jedną drażetkę tiktaka. Jest pyszna, ale strasznie mała. Alex, twoja kolej. Nareszcie. Teraz będę miał... Co się dzieje? Dlaczego nic się nie sypie? Alex nie dostanie cukierków. Jeszcze czego? Kurczę, rozsypałem tiktaki na całym stole. Myślę, że mogę je szybko zebrać za pomocą zwykłej słomki. Gotowe! Julie, tylko ty zostałaś. Mam nie tylko ogromną paczkę cukierków. W środku jest cała masa małych opakowań. Wystarczy dla każdego. Jeszcze czego? Wszystkie słodycze są moje. Uwielbiam tiktaki, więc szybko zjem te kilkanaście paczek. Kurczę, nawet się z nami nie podzieliła. Nie szkodzi. Znam sposób, jak ukraść jedno opakowanie. Tadam! I cukierki są nasze. Stójcie! Jak wam nie wstyd! Niczego nam nie udowodnisz. Ale dam wam nauczkę. Zemsta będzie straszna. Ręce do góry! To dla was. I jak? Będziecie jeszcze kraść moje smakołyki? Mila, tu jest naprawdę dużo słodyczy. Pospiesz się i łap. Dobra.
Pyszności. Co? Nie mam już żadnych tiktaków. Wystrzeliłam wszystkie jako naboje, ale podzieliłaś się z przyjaciółmi.
Challenge'u dla artystów. Ale super! Czekoladowa fontanna trafi do tej, która ją najlepiej narysuje. Skoro wszyscy gotowi, to zaczynamy. Ale uwaga, musicie rysować bez użycia rąk. To jedyna zasada. Skoro wszystko jest jasne, to macie minutę. Start, zaczynajcie! Jestem pewna, że wygraną mam w kieszeni. Nie muszę nawet konkurować z tymi nieudacznicami. I kto to mówi? Czuję, że to ja dostanę czekoladową fontannę. Jestem naprawdę dobra w rysowaniu. Co? Fontanna będzie moja. Nie podoba mi się to, co mam do tej pory. Może powinnam zmienić taktykę. Myślę, że rysowanie flamastrem będzie o wiele wygodniejsze. Spróbuję w ten sposób. Idealnie. Właśnie, flamaster! Ja też chcę nim rysować. Ech, nie potrafisz go nawet otworzyć. To nie jest śmieszne. Co robić? Zwłaszcza, że dziewczyny mają takie fajne rysunki. Nie szkodzi. Jeśli ja nie potrafię pięknie rysować, to muszę zepsuć rysunki innych. Myślę, że to piórko mi pomoże. Co ty zrobiłaś? Przez ciebie zepsułam swój rysunek. Co za pech. Dlaczego się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. Twój rysunek czeka to samo. Jego też zepsuję. Odechce ci się ze mnie żartować. Nie, przestań! Tak jest, dobrze jej tak. Chelsea, a ty z czego się tak cieszysz? Twój rysunek też zniszczę. Nie, proszę! Dziewczyny, czas minął. Pokażcie mi swoje prace. Było blisko, nawet nie zdążyłam zepsuć rysunku Chelsea. Zobaczmy, co narysowałyście. Mary, co to jest? To nie wygląda jak fontanna, tylko jak jakaś plama. Samantha, twój rysunek też nie jest zbyt dobry. Nie postarałyście się. A co sądzisz o mojej pracy? Jest lepsza niż inne, ale widziałem ładniejsze. Dobra, skoro reszta rysunków jest jeszcze gorsza, to dziś wygrywa Chelsea. Hurra, starałam się bardziej niż inni, więc zasłużyłam na tę nagrodę. Myślisz, że tylko ty możesz pić czekoladę? Mylisz się, my też możemy to zrobić. Mamy nawet słomki specjalnie do tego celu.
To jest takie dobre. Ej, a gdzie jest moja czekolada? Jesteś naszą przyjaciółką, więc podzieliłaś się z nami. Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie jeszcze fajniejsza. Zobaczcie, jaki uroczy jest ten piesek. Tak, jaki słodki. Przejadł się, więc skorzystał z łazienki i waszą nagrodą jest ta słodka kupa. Kto narysuje ją najlepiej, ten ją dostanie. Powodzenia! Czas start! Nie chcę kupy. Po prostu narysuję coś innego, a nie kupę. Muszę wykonać najgorszy rysunek w moim życiu. Wiem, nie ma nic gorszego niż rysowanie stopą. Od razu przepraszam za ten zapach. Co to jest? To jak broń biologiczna. Skąd się bierze ten smród? To tylko moja stopa. Każda na pewno narysuje coś fajnego, a ja po prostu pomarzę sobie flamastrem na kartce. W ten sposób nie wygram i nie dostanę tej kupy. Kurczę, zgubiłam brązowy flamaster. Potrzebuję natychmiast zamiany. Wszystko mi leci z rąk. Muszę być ostrożniejsza. Ciekawe, co narysowały dziewczyny? Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. To już koniec? Hurra, jestem gotowa, aby pokazać mój rysunek. Chelsea, spodziewałem się po tobie więcej. Samantha, brawo, to piękny rysunek. Mary, dlaczego śpisz? Yy, nie śpię. Oto mój rysunek. O, to prawdziwa kupa. A więc to ty otrzymujesz nagrodę. Pogratulujmy Mary. Kupa? Kurczę. Zasady mówią, że trzeba ją zjeść. Tak? Może mi się poszczęści i okaże się, że to czekolada. Fu, ona je kupę. Same jesteście jak kupa. A to jest po prostu pyszny krem czekoladowy. Chcecie spróbować? Jest rewelacyjny. Dziewczyny, tym razem będziecie walczyć o tego słodkiego kotka. On jest taki mały i bardzo puszysty. Jeśli narysujecie go naprawdę dobrze, będzie wasz. Tym razem musicie użyć kredek i rysować na twoich twarzach. Pozostaje mi tylko życzyć wam powodzenia. Dokładnie, po co rysować coś na papierze, skoro sama wyglądam jak słodka kotka? Potrzebuję jeszcze tylko kilku szczegółów i gotowe. Ja też wyglądam jak kotek. Miau. Narysuję najlepiej ze wszystkich. Możecie się starać ile chcecie, ale tylko ja pomyślałam o lusterku.
Bez niego nie uda mi się dobrze narysować. Poza tym lusterko nie jest wbrew zasadom. Na pewno to ja wygram. Chelsea nie umie rysować, a Mary... Ej! Używanie lusterka jest wbrew zasadom, wstydź się! Patrz, Chelsea, widzisz to? Tak, to niesprawiedliwe. Musimy dać Mary nauczkę. Zmyjmy jej makijaż. Mary, jesteś gotowa wziąć prysznic? No to do dzieła! Nie, dlaczego to zrobiłyście? Mogłam dostać w prezencie puszystego kotka. A właśnie, kotek. Jeśli makijaż Samanty będzie taki fajny, to nie dostanę tego kociaka. Też muszę go zepsuć. Samantha, twój makijaż się rozmazał. Gdzie? Powiedz mi, naprawię to. Pozwól mi pomóc, nie mam nic przeciwko temu. No dobra. Jeszcze tutaj. Teraz jest super. Bardzo dziękuję. Dziewczyny, pokażcie mi swoje twarze, zobaczmy, co wam wyszło. Mary, nie postarałaś się. Nawet kot nie może na to patrzeć. Samantha, czy ty w ogóle widziałaś, jak wygląda kot? Co ma z tym wspólnego pirat? Pirat? Jaki pirat? Chelsea! Dałam ci nauczkę. Dzięki temu mój makijaż wygra.
Okay.
Tak, będę musiał ponownie przyznać zwycięstwo Chelsea, ponieważ reszta z was nie dała rady. Ekstra! Ten maluszek jest teraz mój. A, a sik! Chyba wróciła mi alergia na koty z dzieciństwa. A wsik! Nie szkodzi, to nic takiego. Kotek będzie w dobrych rękach moich Mary. Nie, on jest mój! Czy ty w ogóle się widziałaś? Najpierw się wylecz, a potem damy ci kotka. Ponieważ poprzednia nagroda była tak wspaniała, ta może wam się nie spodobać. Będziecie walczyć o rybę. Tym razem będziecie malować różnymi sosami. Będzie trudniej, ale dacie radę. Czas start. Oczywiście, to będzie coś wspaniałego. Malowanie sosami jest nie tylko zabawne, ale i pyszne. Co ty robisz? Zachowaj swoje śmieci dla siebie. Przepraszam, nie zrobiłam tego celowo. Dobra, nie czuję się urażona. Malowanie sosami musi być świetną zabawą. Są takie kolorowe. To wygląda całkiem fajnie. Okazuje się, że ketchup to całkiem dobra farba.
Awesome!
Myślę, że sos serowy też będzie okej. Dzięki niemu też można zrobić świetny rysunek.
Yes!
Tak szybko się skończył. Ale nie mam się czym martwić, wszystkie wyglądają bardzo ładnie, więc każdy sos pomoże mi w rysowaniu. Wow, nie wiedziałam, że rysowanie sosami to taka niesamowita zabawa. Dobra. Kurczę, dziewczyny rysują za dobrze, muszę się postarać. Ja też chcę mieć ładny rysunek. Mmm, sosy naprawdę dobrze pachną, muszą też bardzo dobrze smakować. Są takie pyszne. Po co w ogóle rysować, skoro sosy są tak wspaniałe same w sobie? Naprawdę? Uważam, że jedzenie samych sosów jest dziwne. Nie jest, to jest fajne i pyszne. Zgadzam się, ale lepiej nimi rysować. O nie! Głupie opakowania! Kurczę, zniszczyły mój rysunek. Jak mogłyście mi to zrobić, głupie śmieci? O nie, zjadłam wszystkie sosy! Teraz nie mam czym rysować. Ale to nie szkodzi, po prostu podkradnę rysunek Samanty. Wasz czas dobiegł końca. Pokażcie, co narysowałyście. Pokazujcie, a ja w międzyczasie podmienię rysunki. Mary, to nie jest twój dzień. Rysunek jest kiepski.
No.
Bardziej podoba mi się styl Chelsea. Dobra robota. Samantha, ty co robiłaś? Myślisz, że jak będziesz siedziała i nic nie robiła, to nie dostaniesz żadnej ryby? A jednak, gratulacje, to Samantha dostaje całą rybę. To wszystko przez Chelsea. Nie dam rady zjeść tak dużo surowej ryby. Wiem, po co mam jeść surową rybę, skoro mogę ją upiec? To świetny pomysł. Nie bez powodu zawsze noszę przy sobie palnik. Ojej, Chelsea, przepraszam, płomień niechcący cię trafił. Nawet ci pasuje. Odczepcie się. Za pomocą palnika zamienię tę paskudną rybę w pyszne danie. I to jest takie łatwe do zrobienia. Gotowe. Życzcie mi smacznego. Pyszności.